Siemaneczko, ziomeczki. Dzisiaj zagramy piątą noc Five Nights at Freddy's. Ja nie chcę tego robić. A nie wiem, czy wy chcecie to oglądać. Ja w tych słuchawkach naprawdę nic nie słyszę, w ogóle nic. Tylko to, co jest w grze, tak to nic nie słyszę w ogóle. I się boję. Bardzo się boję. Nie chcę już w to grać. W ogóle. Już nigdy. Nigdy więcej. Nigdy. Nie chcę! Uuu, tak nie chcę. Jezus Maria, jakie to głośne! No, słyszycie, co nie? W sobotę otwórz drzwi, bo ci uderzę. No tak bardzo zrozumiałem dużo z tej rozmowy. Jezus Maria! Można wiedzieć, gdzie jest Foxy i Chica, znaczy Pony i Chica? Jak ja teraz gadam, ja nic nie słyszę, co ja gadam. Ja nie wiem, czy... Nie, nie musicie po mnie iść, ja mogę poczekać, naprawdę, wy możecie tam postać i nic nie robić. No i co się gapisz na mnie? No co ja ci zrobiłem takiego? No co? Dobra, nie, ja to wygram. Tylko nie za pierwszym razem. Niestety. Ojej. Jak mi coś wyskoczy, to ja się zesram. Bo mam te słuchawki na uszach i one są takie głośne. Już to powtarzam chyba 8, 10, 20 raz. Ale muszę powtórzyć, żeby było wiadomo. Już mamy pierwszą i 82%. Czy to dobrze, czy źle? Nie wiem. Źle będzie, jak nam coś wyskoczy, a ja nie będę wiedział i się przestraszę. Bo... Matko Boska. Ja się boję! Boję się! Dajcie drugą godzinę już, co? No druga godzina to już by tak ładnie wyglądało z tą piątką. Bardzo ładnie. Mówię wam. Po prostu pięknie. O Jezus Maria. Ale to jest głośne!
O. Idź sobie! O wow, mój brzuch. A! Czemu to jest takie głośne? Gubię słuchawki. Witam ponownie! Gramy znowu! Wszyscy są pięknie. Idealnie. Mogę się rozpowiedzieć na pewien temat. Otóż Five Nights at Freddy's to jest gra mało straszna, już nikogo nie ma, ten już jest gotowy do biegania, czy wy jesteście normalni w ogóle? O. Czemu to jest coraz głośniejsze? Czemu? Czemu? O, ja nie chcę w to grać. Ja się boję. Ja nic nie gadam, bo ja się boję. Nie wiem, co mam robić. O, kurde! Jak ja się boję, bo niego! Bardzo! No idź już stąd, bo mi energię zżerasz! Poszedł se. O, o! No nie mogę zamknąć, no i gówno! Eee! Pięknie, 12 godzina. Godzina 12. Prawda? No nie ma co się martwić, no co tam? Mamy pierwszą. Dopiero. O! Błagam. Chica. Dlaczego ty? Dlaczego ty mi to robisz? Co ja ci zrobiłem, że ty mi to robisz? Co to biegnie? Jezu! Głupie obrazki! Zamknij mordę. Zamknij mordę. Zamknij mordę. To jest Freddy. Dobra, wiem, gdzie jest Freddy. To jest ważne. Wiem, gdzie jest Freddy. Chciałbym też wiedzieć, gdzie są inni. Ale nie wiem, czy się dowiem. Nie wiem, czy jest taka możliwość. Gdzie on? Aha, w kuchni. Dobra.
Podobno muzyka gra wtedy, kiedy on jest w kuchni. Czyli, że... Aha, ja się drę, dobra. Czyli, że on jest w kuchni. A teraz już nie. Tu jest! Widzę go! Na czwartej A. A jak będzie na czwartej B, to trzeba zamykać drzwi przed nim. To na razie go tu nie ma. Jest druga. O matko. O matko boska. Jak ja się sram. O, jest tutaj! Ha! Nie udało ci się, Freddy. <laughs> Chica! Przecież Freddy tu był! O! <laughs> Ale... No what? What? A idź pan stąd. No dobrze wiedzieć, Freddy, że mi zżerasz baterię, a ja nic nie mogę z tym zrobić nawet, super. Możesz już stąd pójść? Tak serdecznie pójdź sobie. No trzecią mamy, a mamy tyle baterii. Jakbyśmy oszczędzali, jakby Freddy stąd poszedł, to jeszcze jakoś byśmy mogli to zrobić. Na razie nie mamy takiej możliwości za bardzo. Nie. Jeszcze tego tu brakowało! Chica? No przecież Freddy tu był! No i... Ja już nie rozumiem tej gry kompletnie. Nic, zero, nul, w ogóle. Trzecia. No, zaraz czwarta, piąta i szósta. No, możemy to zrobić. Mamy szansę. Tylko trzeba jej nie zmarnować. Ja nie wiem, co ja mam mówić teraz. Ja chcę się skupić, żeby to przejść. Więc nie chcę nic mówić na razie. Jest czwarta. Mamy szansę, żeby to zrobić. Ale trzeba tego nie zmarnować, tak jak mówiłem już. Foxy w ogóle się nie rusza. Z jednej strony dobrze, z drugiej dziwne. O nie. Aha. Widzę, że wiele się nie zmieniło. Freddy tam dalej czuwa. Piąta, błagam. Piąta! Bonnie, cześć! Możesz już stąd iść. O matko. Dobra, nie ma.
No to już koniec. Nie wiem, czemu się znowu za ten nagrywanie wyłączyło, ale przeszliśmy to. Przeszliśmy FNAFa, wygraliśmy! Good job, sport! See you next week, the end Mike Schmidt won't be the $20 while Przeszliśmy FNAFa! Przeszliśmy FNAFa szóstej nocy nie będę robił, bo nie chce mi się i po prostu to już, ale przeszliśmy pierwsze 5 tytułowych nocy, które trzeba było zrobić, co znaczy, że otrzymaliśmy pierwszą gwiazdkę. O resztę się nie będę starał, ale nie wiem dlaczego praktycznie zawsze pod koniec nocy, jak już wygrywam, to kończy się nagrywanie. Wyłącza się. No i musiałem znowu włączyć. Bo zobaczyłem, że się napisy zmieniły na niebieskie, czyli że się wyłączyło. To oznaczało, że po prostu muszę sobie wziąć i włączyć od nowa. Ale jeśli wam się spodobała ta seria, to możecie dać łapeczkę w góreczkę, subeczka możecie dać takiego fajnego, czerwoniutkiego, wtedy będzie szary i wtedy będzie jeszcze ładniejszy. Możecie na przykład dać komentarz taki bardzo fajny i napisać, z czego chcecie kolejną serię. Bo słyszałem, że chcecie GTA, chociaż GTA mógłbym zrobić, ale też nie tak specjalnie całą serię, bo u mnie z GTA jest takie, że zacznę, a i tak tej serii nie skończę, no bo nie wiem, albo brak czasu, albo mi się nie będzie chciało. <laughs> I takie tam, ale możemy zrobić serię z FNAFa dwójki, Outlasta w sumie nie, bo już przeszedłem go na innym kanale, chociaż zrezygnowałem z innego kanału i usunąłem, nie, nie usunąłem tych filmów, te zostały tam. Ale Outlasta już przeszedłem i już mi się nie chce. No ale jak macie jakąś fajną grę, w którą mógłbym nagrać, to napiszcie w komentarzu. Dobra, na razie, cześć.